Dobra, to może ja zacznę. Z braku laku i bez kitu zapraszamy do Pitu Pitu.
Dobra. Hej! Oh, fuck. Oh.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Cześć, czyli witamy was.
Macham jak Gracjan Roztocki.
I znowu, patrzcie.
Ja witam was, on i on.
Sztuczna ręka, to znaczy magiczna ręka. Duża, bardzo mała.
A gdzie jest ta druga?
Z boku, nie mieści się.
Tak, z boku. Ty z boku.
Ty z boku.
Witamy was już w, w piątym dniu kwarantanny.
W którym?
Jak na razie wszystko... Piątym.
A,
Albo dla, dla tych, co się znają na macie, czy tam na matmie, w entym dniu kwarantanny.
Pierdyliardowy dzień kwarantanny, bo trochę się dłuży.
Tak, ale mimo wszystko mamy się dobrze, to znaczy, że jeszcze żyjemy, jeszcze nie zwariowaliśmy, co prawda jesteśmy bliscy tego, ale, <laughs> ale jeszcze jesteśmy po tej dobrej stronie kreski granicy, czy jak zwał, tak zwał. Tak, czy nie?
to jest cienka granica. Trzeba.
Już się powolutku rozmywa, nie?
Tak. Ona była taka jakaś taka gdzieś i tak się zwężała, kurczyła, kurczyła i teraz w zasadzie jest już bardzo mała. Ale myślę, że, że ona przez nie wiadomo jeszcze jak długi okres czasu musi pozostać nie mniejsza niż taka, niż tyle od wiadomo.
Poza tym, dob- Poza tym dobrze, że granice są strzeżone, no więc mam nadzieję, że żaden z nas tej granicy nie przekroczy.
Dokładnie. A propos przekraczania granic, mój kolega dzisiaj słyszał w R M F-ie, że chyba w Tarnowskich Górach, bo jest pewne obostrzenie, nowe obostrzenia są związane z epidemią korono, koronawirusa, no że można się tylko i wyłącznie...
No. Kawa. Mhm.
Czekaj, to ja byłem tym kolegą.
No. To ty byłeś, no. No to mój kolega Sławek, <laughs> drodzy Państwo, słyszał i mi to powiedział, więc ja mówię, bo on tego nie powiedział, że było, miało miejsce takie zdarzenie, że złapano trzech obywateli na boisku szkolnym, którzy spotkali się i pili alkohol, a że obostrzenie dotyczy tego, że można się spotykać maksymalnie w dwie osoby, dostali chłopaki za to mandat. Tarnowskie Góry.
Czyli oni wszyscy
Mam pewne podejrzenia co do person tych osób, ale może nie będę mówił, bo się jeszcze
znajomi obrażą.
kolega, bo się znajomi <laughs> jeszcze obrażą.
A ciekawe, co by było, gdyby na przykład oni stanęli w dwóch grupkach, ale na tyle blisko siebie, żeby się widzieć i słyszeć, natomiast na tyle daleko, żeby policja nie zarzuciła.
Ale to jest niemożliwe. Będą, mając trzy osoby, nie możesz stanąć w trzy grupki, w dwie, w kilka grupek.
Ja, to jest możliwe. Ja, ja widziałem coś takiego. Maciek, ja widziałem coś takiego.
Masz jedną grupkę i jedną, jedną, jednoosobowa to nie jest grupka chyba.
Masz rację.
Maciek, ja widziałem coś takiego.
Widziałem coś takiego na własne oczy. Właśnie to się działo w Tarnowskich Górach.
Grupkę
Ale ja wiem, że
Kolega.
jednoosobową widziałeś?
No to było tak, bo muszę wam to opowiedzieć. Była ulica dosyć szeroka, z cztery pięć metrów. Sąsiedzi po dwóch, z jednej strony dwóch z naprzeciwka i na środku mieli chyba szklaneczki albo kieliszki. Sobie po prostu chodzili na środek polewać.
ja też to widziałem.
<laughs> No więc tak naprawdę tam się wszystko zgadzało.
W świetle prawa to się wszystko działo.
W świetle prawa to się wszystko zgadzało.
A y, powracając do tych spraw okołowirusowych i ostatnio byłem w sklepie, jak jeszcze można było, to są pradawne dzieje, to się działo wczoraj.
No.
<laughs> Byłem w sklepie i miałem obowiązek podczas nakładania do koszyka warzyw założenia sobie takich foliowych rękawiczek. Nie wiem, spotkaliście się z tym już pewnie, czy nie jeszcze?
Tak, tak. W Lidlu byłem i, i jest komunikat serwowany, że musisz to po prostu zrobić.
No, też byłem w tym sklepie.
Właśnie.
No,
Może byliście w tym samym sklepie.
nie, nie, bo nie widziałem go.
Nie spotykamy się, wiesz, we dwóch.
No, staram się unikać plastikowych opakowań, tych torebek takich foliowych, no ale niektóre produkty, czy tam materiały, które chcę kupić, no niestety nie da się inaczej zgarnąć z tego sklepu, jak tylko pakując do takich torebek. Miałem problem, bo zazwyczaj jak mam problem z otwarciem takiej torebeczki, to sobie liżę paluszek i, i wtedy to ona z automatu się fajnie otwiera tymi palcami, ta taka torebka.
Tak, tak.
A teraz takiej możliwości nie miałem. Oczywiście gdzieś jak już mój palec był w odległości dwóch centymetrów od języka, to sobie uświadomiłem, że tak nie wolno. I teraz moje pytanie, jak żyć?
Jak żyć? Ja ci muszę powiedzieć, że ja będąc właśnie w tym sklepie, przypomniałem sobie dopiero o tym po polizaniu i otworzeniu tej torebki. <laughs> Zrobiłem to odruchowo. No i, no i tak się kapnąłem, później tak patrzę, mówię, o kurde, ci ludzie wszyscy w tych rękawiczkach, niektórzy nawet noszą swoje rękawiczki, maseczki i tak dalej.
<laughs> Czyli ty to zrobiłeś? No.
Mówię, no wyszedłem na niezłego jełopa.
A ty na luzaku.
A ja na luzaku.
Mam pomysł. Mam rozwiązanie.
Jest pomysł na to. Można robić to tak. Efekt ten sam.
Trzeba chodzić do sklepu w klapkach i lizać palec od stopy.
A to nie rozwiązuje sytuacji.
No jeśli tylko poliżesz, to nie rozwiąże, ale jeśli poliżesz i otworzysz nim reklamówkę, to rozwiąże.
Czekaj, ja sobie sprawdzę, czy ja umiem sobie polizać palec u, czy nie.
Yy.
Ale nie przez but. Pamiętaj.
Okej, jestem przygotowany.
Nie wierzę.
A w ogóle...
O.
O. A to jest niesmaczne. Góra, to jest niesmaczne. Nie.
To jest słone!
<laughs> Musiałem to zrobić, znacie mnie przecież.
Fuj.
Mam nadzieję, że tego nie wytniemy.
A ja mam sposób na zakupy. Wcześniej rano, jak tylko otworzą sklep, mm, wtedy, wtedy idziemy na zakupy, szybko pyk, pyk, pyk i po sprawie.
Czekam dwie godziny. <laughs>
Tak robimy.
Mhm.
To znaczy ja tak jeszcze nie robiłem, ale moja żona tak robiła. Raz zrobiła.
I gdzie jest w szpitalu?
Bo jej nie ma, mówiłem tylko wstaję rano, dzieci, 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 żona poszła do, do, na te zakupy wcześniej rano, a ja tylko taka rutyna.
Może, może dlatego właśnie jej nie zauważam.
Wstaję, dzieci, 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 idę spać, wstaję rano, dzieci, dzieci. I co teraz? Czyli ona gdzieś zaginęła na placu boju.
Ale a propos dzieci, to dzieci są kochane, no nie?
Jak ona miała na imię?
Dzieci są kochane, jednak fajnie jest ten czas wykorzystać tak rodzinnie, no nie?
No, tak.
Jest sympatycznie.
Dzieci są kochane, zwłaszcza jak teraz przez na okrągło te kilka dni pod rząd dzieci nie chodzą do szkoły, tylko są na twojej głowie.
Tak. Tak.
Musisz im gotować, musisz je zabawiać, musisz je edukować. To jest genialna sprawa.
Fajnie słuchają, robią to, o co poprosisz.
Tak, są, są bardzo usłuszne, no, dokładnie.
A czasem jak,
Michałku, proszę cię o to i to.
Najdziwniejsze jest to...
I on pewnie od razu rzuca wszystkie swoje, wiesz, zajęcia i biegnie ochoczo, podskakując nogi na nogę i podśpiewując jakieś wesołe, patriotyczne pieśni.
a jak coś mu odwala i go okrzyczysz, był taki mem w internetach, bardzo życiowy, że dziecko właśnie szalało, rodzic upomniał i dziecko o, o, i mówi, wybacz, nie wiem, co mnie opętało, przepraszam.
Najdziwniejsze, no.
A jeszcze rodzic zaparzył rumianek, czy tam herbatkę. Dziecko na to, ta herbatka ma bardzo ładny aromat. Nie wiem, co mnie opętało. Coś takiego było. I wiecie co? Ja nagrałem swoje dziecko, a właściwie to mm, nagrałem nie dziecko, tylko sytuację bardzo życiową, żeby wam udowodnić, jakie dzieci są kochane. Wy już ten filmik,
Ale ja to wiem, ale ja, ja to wiem, ale ja to bardzo chętnie posłucham jeszcze raz.
właśnie zaprezentuję ten filmik, wy już go widzieliście, ale wam go przypomnę i drodzy widzowie, dzieci są kochane.
Petarda.
Nadstawcie, nadstawcie uszu.
Uwaga, tak, start. Życie.
<laughs> O, szacun.
Ja jak, ja jak tego, jak ja to pierwszy raz usłyszałem, to tak spróbowałem sobie zamknąć oczy i nie starałem się myśleć, że tego obrazu, który tam jest, nie ma i dorobiłem sobie swój własny obraz. Przypomniałem sobie historię Wiedźmina, który walczył ze strzygą.
Jak on tak szedł do tego zamczyska, w którym musiał spędzić noc ze strzygą, żeby ją o, zdjąć z niej klątwę, to wyobrażam sobie, że szedł i tak sobie machał mieczykiem i śpiewał takie właśnie la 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 la.
La, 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 la. Ja jestem spokojny.
<laughs> Tak. A strzyga tam właśnie wydawała takie dźwięki, jak to była twoja malutka córeczka Kasia, tak.
Kasia. Kochana, tak. Do rany
Bardzo, bardzo, do,
Jest, za, jest zaklęta w strzygę.
bardzo dobry wokal, słuchaj, no. Szczególnie ten ostatni zaśpiew jest bardzo przekonywujący, ma dużo mocy w sobie. Myślę, że nie jeden wokalista wykonujący ekstremalne gatunki muzyczne mógłby po prostu tutaj
Uczyć się.
Ja wiem, my, myślę, że Rasta
uczyć się, przybić pionę. Rasta.
Rasta z Decapitated.
Rasta z dekapów zarumieniłby się, tak?
<laughs> tak, mógłby to wziąć na warsztat, tak.
<laughs> Mógłby się zarumienić, no. No nie jeden, no.
Zrobiłby tak czapeczkę i tak. Fuck, god, god damn.
Właśnie tutaj chciałem was zapytać, czy może widzieliście ostatniego posta na fanpage'u Make Life Harder, bo chciałbym tylko przeczytać wam początek.
Uh-uh.
On się bardzo dobrze odnosi do naszej kwarantanny i tak dalej.
Proszę.
A mogę coś powiedzieć, zanim to przeczytasz?
No, tak.
Bo y, moglibyśmy cytować Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, prawda? Bo zazwyczaj tych klasyków, niewątpliwych klasyków polskiej literatury się cytuje.
Literatury.
Literatury. <laughs> Ale jako że żyjemy w, we współczesnych czasach i mamy współczesnych klasyków, niech to będą chłopcy z Make Life Harder.
Których serdecznie pozdrawiam.
I bardzo szanujemy. Już czytam. Chodzi mi o pierwszy akapit.
No.
<clears throat> Polak zamknięty w mieszkaniu jest jak albatros w klatce, a przynajmniej jak świnka morska w akwarium. Aby rozładować napięcie na kwarantannie, Polacy angażują się w różne aktywności, oglądają seriale, grają w gry, urządzają awantury członkom rodziny albo po prostu patrzą na swoje pociechy, które od dwóch tygodni nie chodzą do szkoły i fantazjują o śmierci.
<clears throat> To co, żegnamy się i mówimy wam do zobaczenia.
Tak. A ja polecam od siebie picie kawy Inki.
W skrócie kawinki.
<laughs> Kawinki.
Kawinki.
A ja polecam kawinkę.
<laughs> Kawinka. <laughs> Taka czeska kawa. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć! Macham jak Gracjan.
Cześć!
Ej, poczekajcie jeszcze, co?
Tak?
Co?
Co? A co?
A propos Gracjan Rostocki.
No?
Chciałbym się czymś podzielić.
Pochwalić.
Chyba wiem, czym się chcesz podzielić. Nawet na pewno wiem.
Oryginał. Z dwa tysiące szesnastego roku, proszę Państwa. Gracjan Roztocki.
A zrób zbliżenie na te najważniejsze elementy.
Polecam tego artystę. Co?
Zrób zbliżenie na te najważniejsze elementy.
Okej.
Bo tam, gdzieniegdzie, pomiędzy Gracjanami,
Są kwiatki.
Gołymi z siusiakami są kwiatki. Niezłe kwiatki. Także tego. Oryginał.
Góra, góra,
Gracjan Roztocki, dwa tysiące szesnasty.
tak, z tym obrazem wiąże się historia.
góra, ty po prostu postąpiłeś w myśl zasady, że, że warto inwestować w sztukę.
Sztukę, tak, dokładnie. Zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Jesteś...
Tak, tylko, tylko, tylko przypomnijmy, to znaczy przypomnijmy, nadmieńmy, że zapłaciłeś, a Gracjan ci tego nie wysłał.
No a teraz byś...
<laughs> Tylko...
Gracjan mi tego nie wysłał. Ja musiałem się upomnieć. Upomniałem się drogą internetową. Przepraszał mnie i na następny dzień obraz u mnie po prostu, proszę ja was, wylądował.
A jakie...
Ale
Przypomnij, jakie było pierwsze słowo, jakie do niego napisałeś? <laughs> Bo ja to pamiętam, ale ludzie nie wiedzą.
szefunciu. Tak.
Tak, i wtedy on odpisał, no.
Był, był wtedy moim szefem.
No.
Kurczę, ale
No to teraz
Słuchaj, może on ci go nie wysłał na
widzę, że, że
już tak.
początku, bo jeszcze był w trakcie malowania go.
no może mu to schnęło, ale nie wiem, czy to widać, na pewno tego nie widać, że ta farba tutaj, kurczę, może to jednak widać. Ona już pęka trochę.
A, to na prawdziwych dziełach sztuki z takich z czasów zaprzeszłych to tak, takie rzeczy się dzieją, rzeczywiście.
No, no. No.
No ale nie z dwa tysiące szesnastego roku, prawda?
Przydałby się
No nic.
No, a świat idzie z postępem.
konserwator, ale nie zabytków, tylko nowości.
Nowości, <laughs> konserwator nowości. Taki pan konserwator ze szkoły.
No.
No.
No nic, no to tyle. Tak się pochwalę Gracjanem. Myślę, że to mój nie ostatni obraz tego artysty. Właśnie, może sobie kupię coś dzisiaj. Dobrze, no to, to teraz was żegnamy.
Do zobaczenia.
Macham jak Gracjan. Pozdrawiamy. Cześć!
Cześć.
Cześć.
Także jeśli podobał się wam ten odcinek, to możecie dać łapkę w górę. Przypominam, że możecie również zasubskrybować ten kanał i wtedy będziecie na bieżąco. Na bieżąco ze wszystkim. Także cześć.
Oh, fuck. Oh.